Cześć, witajcie. Dzisiejszy odcineczek porozmawiamy o torbach. O torbach narzędziowych, o torbach monterskich. A pokażę Wam dzisiaj moje trzy torby, które używam od dość długiego czasu. Irwina nawet z tego co pamiętam mam już około 2 lat, więc tutaj największe doświadczenie, jeżeli chodzi o torby, a pozostałe dwie mam kapkę, jakby nie patrzeć, krócej, ale to nie znaczy, że też na ten temat się nie wypowiem. Jeżeli chodzi o moje torby, to wszystkie są w jakimś stopniu przerobione pod dany temat. Główne przerobienie polega na tym, że ja moje torby zapinam na mój system skrzyniowy, czyli na keter roc, którego najczęściej używam, i postwierdziłem, że taka modyfikacja musi u mnie nastąpić, z tego względu, że noszenie ciężkiej torby narzędziowej codziennie w drugiej ręce, a w drugim mieć wózek jezdny ze skrzyniami jest mordęgą, więc ja postanowiłem po prostu taką modyfikację wykonać i jest to dla mnie bardzo, ale to bardzo wygodne. Ale dodam jeszcze taki ciekawy temat, że keter roc ma torby systemowe. Są pod inną nazwą, ale też za chwilę Wam to pokażę. Zacznijmy od najstarszej. Od najstarszej, czyli od modelu od Irwina. Jest to ciężka torba, ponieważ ona jest naładowana po zęby, gotowa do akcji. I ja ją używam głównie do wypadów takich dekarskich, obrobienia kominów, nie wiem, jakieś obróbki i tak dalej, i tak dalej, a nawet do wycinania zamków, ponieważ mam tutaj dłuta, pobijaki, ale również nożyce do blachy, zaginadła i wiele, wiele innych tematów. I to jest bardzo fajna torba. Jest dosyć duża, bo ona ma 50 cm i ma, jak widzicie, rączkę taką składaną 180. To jest bardzo wygodne, bo wszystko w zależności, czy chcemy mieć ją z przodu, czy z tyłu, jak ją ustawimy, tak mamy wygodnie sięgać. Bardzo fajna jest opcja, jeżeli to jest składane, ponieważ długie elementy jest o wiele prościej na przykład wyciągać. I moja skrzynia jest na tyle zmodyfikowana, że po pierwsze ja mogę ją zapiąć na każdą skrzynię Ketera Roca, po pierwsze, a po drugie ja tu mam takie mocowanie dachowe, gdzie mogę zaczepiać naszą torbę w dowolnym miejscu na dachu, na przykład gdzieś tam przy kominie, jeżeli obrabiam komin i tak dalej, i tak dalej. Czyli to jest taka kolejna modyfikacja moja, która mi daje wygodę podczas pracy. Więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o model, to pewnie Wam wyskoczy za chwilę model, jak on wygląda. Jeżeli chodzi o wygląd, to powiem Wam, że ona jest naprawdę fajna. Ma dużo kieszeni.
z zewnątrz, jak i wewnątrz. Więc tutaj naprawdę jest to mega rozwiązanie i powiem Wam, że ogólnie jestem bardzo zadowolony z tej torby, ponieważ ta torba nie kosztuje milionów, a powiem Wam jeszcze ciekawostkę, że taka sama torba jest pod inną marką, różni się tylko kolorem, a kosztuje dwukrotnie więcej, więc tutaj możemy rozmawiać na te tematy, ale czy jest sens? Moim zdaniem nie. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. Ja tylko Wam podam wymiary, żebyście pamiętali wymiary, jakie są. W środku wymiary nasze to jest 50 cm, tak jak mówiłem, po długości, po szerokości 27, a po głębokości jakieś 21 cm, a z pałągiem od dołu jakieś niecałe 40 cm. Więc jak widzicie, torba jest naprawdę, ale to naprawdę pojemna. Dobra, zostawimy jeszcze metrówkę, bo jeszcze będzie kolejne dwie. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o naszą torbę Irwina. Ja osobiście uważam, że ona jest bardzo fajna i warta swojej ceny. Oczywiście tam mamy ten materiał D coś tam, coś tam, że ona jest wodoodporny, ble, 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 ble i tak dalej, i tak dalej. Kolejną torbą, którą używam, może na końcu pokażę, jak się spinają. To jest taka mała, niewielka torba od Ryobi, monterska, i ja używam ją głównie pod temat elektryka. Tutaj mam głównie temat elektryka i kolejny temat modyfikacji jest taki, że ja od spodu zrobiłem zapięcia na skrzynię Ketera Roc, czy to duże, czy nawet organizery połówkowe. Co mi to daje? Na przykład, zobaczcie, na przykład wiem, że jadę na robotę i potrzebne mi są termozłączki, termoskurczki. Zobaczcie, jestem w stanie naszą skrzynię zapiąć. Zobaczcie, bez żadnego problemu, z organizerem. Voila. Co to oznacza? Że biorę organizer, jaki mi jest potrzebny, odstawiam sobie zestaw skrzyniowy i idę na dany montaż. Bardzo fajna opcja, moim zdaniem bardzo fajna opcja. Dzięki temu podpinam sobie taki organizer, jaki chcę, kiedy chcę, jak chcę, bez żadnego problemu i mogę sobie zrobić podział w organizerach. Na przykład mam podział na kostki i na złączki wago, mam osobno na zestaw do lutowania na przykład LEDów, jak jadę na robotę. Więc jaki organizer chcę, biorę sobie z podstawową torbą narzędziową.
Więc moim zdaniem ten temat również jest naprawdę, naprawdę spoko, spoko. A tak się prezentuje nasza torba. Ona jest niewielkich rozmiarów. Tutaj również mamy naszą rączkę, tylko ona jest chowana w środku, ale również jest ruchoma. Od środka mamy również kilka tematów, jeżeli chodzi o włożenie akcesorii. A jeżeli chodzi o wymiary w środku, tutaj już mamy o wiele mniej. Mamy 34 na 21 i po wysokości z rączką 28, a jakieś 19 cm po płaszczyźnie. Więc bardzo fajna, lekka i podręczna torba narzędziowa. Dzięki takiemu rozwiązaniowi bierzemy co chcemy i bardzo fajnie mieści się na połóweczce. Ja ją tak stuningowałem, że ona mieści się na połówce, więc obok możemy montować na przykład organizery połówkowe. To też za chwilę zobaczycie, jak to wygląda. Choć myślę, że bardziej pokażę Wam na przebitkach. Nagram Wam kilka przebitek na końcu odcinka, więc zostańcie do końca, zobaczycie, jak te skrzynki się łączą. Kolejną skrzynią i ostatnią skrzynią, torbą, przepraszam, torbą narzędziową jest torba monterska od Erbauera i ona już jest dedykowana pod system keter roc czy system erbauer, ponieważ to jest to samo. Jeżeli ktoś nie kojarzy, zapraszam na poprzedni filmik, który był jakiś tam 2-3 dni temu. Tam omawiałem, czy erbauer łączy się z Keterem Rockiem i tak dalej, i tak dalej, więc warto również obejrzeć, bo tu już mamy dedykowane zapięcia. Jeżeli chodzi o Erbauera, na dzień dzisiejszy ma trzy skrzynie. Ma otwartą, zamkniętą oraz torbę. Skrzynię, znowu skrzynię. Torby. Więc mamy trzy rodzaje, więc możemy wybrać pod siebie. Ja mam model otwarty, bo mi on najbardziej pasował. Mamy tutaj nieruchomy pałąk trzymający, więc trzeba wziąć pod uwagę, że dłuższe elementy trzeba z dwóch stron wyciągać, albo z tej, albo z tej, ale dzięki temu jest naprawdę ona bardzo sztywna i bardzo spoko się nią pracuje. Mamy kilka kieszeni z różnych stron, mamy uchwyt na miarkę, mamy tutaj kieszonki, w środku też mamy sporo kieszeni, więc tak szczerze mówiąc jest to taka torba uniwersalna i ja jej używam na szybkie wypady. Co to oznacza? Do tej pory zazwyczaj używałem kosza, Czyli po prostu jechałem na robotę i na górze systemu zawsze był kosz. Wszystko wrzucałem do tego kosza, szedłem robić robotę. Na dzień dzisiejszy, gdy mam jakieś tematy montażowe, to właśnie na górze systemu jest ta torba i z szuflad, bo ja głównie pracuję na szufladach, z szuflad wybieram to, co mi jest potrzebne, czy tam klapcążki, kombinerki, nożyce i tak dalej, i tak dalej, wkrętarka jakaś, czy tam zakrętarka i wrzucam w tą torbę i po prostu nie taskam całego systemu, tylko po prostu biorę tę torbę, o wiele wygodniej się ją niesie i idę robić swoje. Na koniec roboty wyciągam, wkładam do szuflad i jadę do domu. Więc tak to wygląda w moim temacie, jeżeli chodzi właśnie o tą torbę, ale w przyszłości planuję kupić sobie jeszcze jedną zamkniętą i wtedy prawdopodobnie tą zagospodaruję pod typową monterkę, ponieważ takiej torby też mi na dzień dzisiejszy brakuje. Za każdym razem muszę coś tam, kurde, jak to się mówi, składać, kombinować, a co jakby nie patrzeć, schodzi się czasowo. Więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o wymiary, tutaj wymiary w środku też są spore, ponieważ mamy 49 cm na jakieś 23, 24. Po głębokości jest 24 na 31, więc torba jest naprawdę, ale to naprawdę pojemna. Tutaj oczywiście mamy dno pełne, lite, plastikowe, więc ona jest wodoodporna, śmiało możemy stawiać na mokrym terenie i nic nam tutaj nie przesiąknie. I tak to wygląda odnośnie toreb. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, czy pasują Wam te torby, czy nie pasują, co byście zmienili, a może macie jakąś inną fajną torbę, która Wam odpowiada i podzielicie swoją się opinią. Ja osobiście uważam, że o ta święta trójca, jak ja to mówię, jest bardzo fajna, bardzo wygodna i moim zdaniem godna polecenia. I co? Oczywiście zapraszam Was do subskrybowania kanału, komentowania, lajkowania i widzimy się w następnych odcinkach. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć! A, i nie zapomnijcie, za chwilę pokaz toreb, jak się zapinają na skrzynię keter roc. Pozdro.
City lights are blinking bright shades. In the night we ride neon fades. Echoes bounce off the concrete streets. Silent whispers the city keeps. Through the shadows over bridges high. Touch the stars, kissing the midnight sky. Dreams are dancing in the moon's glow. Mighty bridges, we're crossing slow. Footsteps cling to the pavement's beat. Lost in rhythm where dreams and life meet. Electric whispers through the wires, lighting hearts like ancient pyres. Through the shadows over bridges high, touch the stars, kissing the midnight sky. Dreams are dancing in the moon's glow. Mighty bridges, we're crossing slow. Through the shadows over bridges high, touch the stars, kissing the midnight sky. Dreams are dancing in the moon's glow. Mighty bridges, we're crossing slow. Midnight breeze sings a silent tune. Every second a fleeting boon. Traces of yesterday fade away. On these mighty bridges we stay. Dreams are dancing in the moon's glow. Mighty bridges, we're crossing slow.
Through the shadows over bridges high, touch the stars, kissing the midnight sky. Dreams are dancing in the moon's glow. Mighty bridges we're crossing slow. City lights up with the bright shades. In the night we ride neon fades. Echoes bounce off the concrete streets. Silent whispers the city keeps. Through the shadows over bridges high, touch the stars, kiss in the midnight sky. Dreams are dancing in the moon's glow. Mighty bridges.